No ja tu mieszkam od roku czterdziestego, tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego.
Myśmy przyjechali do Warszawy w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Pierwsza, pierwsze podwórze już było wykończone.
Mieszkamy ponad dwadzieścia lat.
Ja tu sprowadziłem się w późnych latach osiemdziesiątych, sześćdziesiątych, przepraszam.
W latach sześćdziesiątych ósmych.
W latach trzydziestych tutaj moja rodzina się sprowadziła.
Przez ile lat tu mieszkam? sześćdziesiąt.
Północny Żoliborz to we wczesnych latach dwudziestych jedynie puste pola, a głównym połączeniem centrum Warszawy z Bielanami była jednotorowa linia tramwajowa i ulica Marymoncka. Centrum miasta z Żoliborzem łączył wiadukt przy Dworcu Gdańskim. Na Żoliborzu mówiło się wtedy jadę do miasta, a nawet do Warszawy. Projekt koncepcyjny Spółdzielni Urzędników Państwowych przewidywał wzniesienie przy ulicy Gdańskiej dwa budynków mieszkalnych w kształcie litery L. Całość zaprojektował architekt Adam Paprocki. Projekt wysoko oceniło Stowarzyszenie Architektów Rzeczpospolitej Polskiej. Plan budowy osiedla uzyskał wyróżnienie na Międzynarodowej Wystawie w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Autora projektu nagrodzono za ciekawe rozwiązania architektoniczne. Oficjalnie spółdzielnia została zorganizowana w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, a kamień węgielny wmurowano piątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego roku.
Projekt był już tam pod koniec lat dwudziestych, tam dwadzieścia chyba osiem, i ją chyba zaczęto budować zdaje się w roku dwudziestym dziewiątym.
Nasza kamienica była e, otoczona wysoką bardzo siatką i nad siatką jeszcze był drut kolczasty. Kamienica była z, przez cały dzień zamknięta całkowicie, z wyjątkiem jednej furtki, która była otwarta. Przy tej furtce był taki domeczek i w niej siedział nasz elegancki bardzo dozorca. Taki miał czapkę z daszkiem, tak elegancko ubrany, tak, pan dozorca. I pan dozorca śledził każdego, kto wchodził na teren naszej kamienicy. Oczywiście wszyscy ludzie starsi to się na tą wojnę szykowali, sytuacja była bardzo niepewna. I takie właśnie było zebranie przed samym wybuchem wojny. Wszyscy lokatorzy tam się zeszli i były rozmaite instrukcje, więc co was pewnie będzie śmieszyło, kazali nam szyby wszystkie obkleić tak w takie paskami, takie paski się cięło i naklejało się na szyby tak w różne strony, taką krateczkę, albo tak, ukośnie, albo tak, rozumiecie, po to, że jak będą wstrząsy od wybuchów, żeby szyby nam nie wylatywały.
Na parterze ulokowało się stanowisko karabinów maszynowych. Linia obrony przebiegała wzdłuż ulic Włościańskiej i Gdańskiej. Żołnierze byli spontanicznie zaopatrywani w jedzenie i herbatę przez lokatorów kamienicy. W okresie okupacji w kilku lokalach odbywały się szkolenia tajnej podchorążówki, K D W oraz szkolenia sanitarne. Mieszkali tu znani żołnierze batalionów Zośka i Parasol, Jerzy Zborowski, pseudonim Jeremi, Ryszard Hoffman, pseudonim Rysiek i Jan Kordulski, pseudonim Żbik.
Dwa, dwa razy, że tak powiem, trzy razy spółdzielnia zaopatrywała wojsko. W trzydziestym dziewiątym roku, bo tutaj była pierwsza linia obrony na, na zewnątrz przy ulicy Gdańskiej i donoszono jedzenie tutaj i na Włościańskiej był, był oddział też i tam donoszono. Później drugi to był trzydziesty dziewiąty rok, później był, <clears throat> była Było powstanie i po, w czasie powstania był ten tunel, ten, ten tunel, no rów raczej, między strażą pożarną a naszą i też dzieci, bo to wszystko ciekawa rzecz, że głównie to dzieci były autorami tych wszystkich pomysłów. Do, przynosiły jedzenie do kwatery Żubra, która była w straży pożarnej, to drugi raz, a trzeci raz w czasie stanu wojennego, kiedy pacyfikowany był, ta, ta straż pożarna była pacyfikowana, to trzy razy, no i trzeba powiedzieć, że się sprawdzili lokatorzy, bardzo, bardzo ładnie się zachowali w tych trzech przypadkach.
W piwnicy leżały ciała ludności cywilnej. Zwłoki były nagie, zmasakrowane. Kobiety z poobcinanymi piersiami, dzieci z roztrzaskanymi główkami. Ciała leżały jedne na drugich. Widok był straszny. Przez trzy dni grzebaliśmy zwłoki pomordowanych na podwórzu bloku przy ulicy Gdańskiej. Któregoś ranka, stojąc jak zawsze na swoim posterunku, zobaczyłem jadących ulicą Słowackiego w naszym kierunku dwóch Niemców na rowerach, wiozących na ramach rozbawione towarzyszki rannego spaceru. Sielanka została przerwana dość okrutnie, gdyż po kilku naszych strzałach jeden Niemiec został zabity, jedna z kobiet ranna, a drugi Niemiec ranny uciekł do pobliskiego ogrodu. Nasz patrol znalazł go w ogrodowej piwnicy. Zdradziły go ślady krwi. Gdy zorientował się, że został odkryty, począł się ostrzeliwać. Wrzucono do lożku kilka granatów i wyciągnięto poszarpane ciało Niemca. Był to oficer S S.
To wyglądało tak, że ci, co y, nie żyli, to się ich grzebało tutaj na podwórzach. Tak to wyglądało. Albo jak nie mogli, to na dłuższy czas puchli i leżeli. To też tak wyglądało.
Naprzeciwko tego domu była szkoła pożarnictwa. I Niemcy natychmiast oczywiście ją zajęli. I jeszcze już pierwszego dnia powstania tam sobie zrobili stanowiska. I jak tylko ktoś się pojawił w oknie, czy w ogóle jak kogoś zauważyli, to strzelali.
Yy, moja mama jakoś coś akurat zachciało jej się coś uprasować. To było w pierwszym dniu powstania. Rozłożyła deskę, żelazko, jak wiadomo, jest błyszczące, się świeci, odbiło się widocznie jakieś światło. I Niemcy zaraz wygarnęli serię i <laughs> pobili nam szyby. Całe szczęście, że nie, nie trafili mamy. I potem już całą okupację trzeba było, wchodziliśmy po schodach, tylko jak było nocą, jak było ciemno. Bo tam siedzieli na Bieniewickiej siedzieli snajperzy i cały czas strzelali. I my zajmowaliśmy piwnicę tak jak pod dużym pokojem. Więc siedzieliśmy cały czas w tej piwnicy.
Albo mama opowiada, jak przechodziła z podwórza na podwórze, <clears throat> bo przecież zawsze tu mieszka, to Niemcy puszczali do niej salwy, nie trafili, mimo że była dość dobrze zbudowana. A natomiast jak yy, panienka drobniutka wychyliła się z okna, trafili ją. No, też trzeba było mieć szczęście jakieś w tym, tym czasie chyba.
Naszym domem. Natomiast tutaj nikt już nie mieszkał na, w mieszkaniach w czasie powstania, tylko wszyscy mieszkali w piwnicach. I piwnice były przebite. Były tak, że można było z każdego domu do każdego domu przejść, przejść piwnicami. Dlatego bo cały czas był ostrzał, więc w związku z tym i bombardowania, i ludzie się bali.
W piwnicy, gdzie zgromadzone było kilkanaście osób i w tym czasie upadła bomba, waląc cały róg domu i dwa górne piętra. Wiemy. Wstrząs był tak silny, że myśleliśmy, że cały dom zawalił się. Wrażenie to jeszcze spotęgowało się, kiedy jeden z naszych udziałowców, pan Gagatnicki, zaczął na głos odmawiać modlitwy. Przyznam, że wtedy modlitwy odmawiane bardzo głośno wytworzyły makabryczny nastrój i zamiast uspokoić zebranych, zdawało się, że byliśmy wszyscy żywcem pogrzebani.
Zajmowaliśmy stanowiska na parterze, w oknach i przy drzwiach klatki schodowej. Ujrzałem tygrysa, ciężki niemiecki czołg, który w całym swoim majestacie miażdżył żelazną bramę i począł wjeżdżać na podwórze bloku przy ulicy Gdańskiej, obsypując ściany pociskami z karabinu maszynowego.
Nasz dowódca wpadł w panikę. Gdy ujrzałem zwierzęcy strach, jaki opanował mojego, o kilkadziesiąt lat starszego ode mnie dowódcę, począłem się załamywać. Ujrzałem znajomą twarz pani, u której kilkakrotnie jadaliśmy obiady. Chwyciła mnie za rękaw i zaczęła się dopytywać, czy opuszczamy bloki przy ulicy Gdańskiej. Jęknęła i zapytała, a co z nami będzie? I mnie zaczął opanowywać strach. Ciemna piwnica, lamentujący ludzie, obrzucający nas przekleństwami, wybuchające pociski, no i najgorsze. Dowódca z siwym, rozwianym włosem, przeciskający się nieprzytomnie przed siebie. Nie zwracałem na nic uwagi, żeby jak najprędzej uciec z tej piwnicy. Wydostaliśmy się wreszcie na ulicę Potocką.
Pamiętam ruiny, tutaj gdzie jest szkoliczka, że tak na Urzędniczej były ruiny. Jak czasami przez wiele lat miałam też takie sny, że gdzieś uciekam, jacyś Niemcy, tak mi się śniło, jakieś takie sny pełne zagrożenia. Także ta wojna w pokoleniu urodzonym po wojnie też w nas była. I zawsze tutaj Potocka, Gdańska, ucieczka. Także to jakoś tak we mnie, chociaż tego nie przeżyłam i niby nie mam w sobie opowieści o tym, ale jednak ten, ten, ta wojna w nas zostawiła ślad.
Mimo ogromnych zniszczeń ocenianych na więcej niż pięćdziesiąt procent, po zakończeniu wojny do gruzowisk zaczęli powracać mieszkańcy Gdańskiej dwa. W tej trudnej sytuacji dawni założyciele spółdzielni, panowie Włoczewski, Nadolski i Kamiński, zdecydowali się zainteresować odbudową Ministerstwo Skarbu. Ministerstwo postawiło twarde warunki. Jedynie dwadzieścia pięć procent powierzchni mieszkaniowej przeznaczone będzie dla przedwojennych właścicieli, natomiast siedemdziesiąt pięć procent zostanie oddane pracownikom Ministerstwa Skarbu na trzydziestoletnie użytkowanie.
Zamek Kafki to mniej więcej jest opowieść o administracji Ministerstwa Finansów w tym domu.
Sąsiadka tutaj po przeciwnej stronie, na, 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 na następnej klatce, zażyczyła sobie, żeby sztukaterię zrobić. I przez półtora roku robili, trzech sztukatorów robiło ściany, sufity, sztukaterię.
Później te sztukatury były malowane na złoto i każdy kolor, każdy pokój na inny kolor. To było coś strasznego, coś tak obrzydliwego, że w ogóle w głowie się nie mieściło. Listwy podłogowe były w wysokości trzydziestu centymetrów. No i ona tu zamieszkała i to mieszkanie za jakiś czas sprzedała. Następny lokator skuł to wszystko, więc mniej więcej było pół roku kucia, dlatego, bo to wszystko trzeba było skuć aż do, aż do tego. To jest coś niesamowitego. Następny ten biznesmen wyłożył sobie wszystko marmurem kararyjskim i, i okazało się, że pod spodem cieknie rura i zalewa mieszkanie jego i tego. I on nie pozwalał tego, tego jako, no ja jestem właścicielem przecież, to nie mogę pozwolić, żeby rozkuć mur, marmur kararyjski. No i wreszcie sprzedał to mieszkanie dzięki Bogu. Jak następni lokatorzy przyszli, to skuli wszystko do zera. Znowu do, tak, że było tak stan surowy. Największy mój blamaż jako prezesa to był taki, że byłem wtedy młodym człowiekiem i przyszedł do mnie, dzisiaj bym powiedział starszy pan, a wtedy myślałem, że przyszedł staruszek. Przyszedł i mówi, no proszę pana, mówi, ja tutaj jestem lokatorem, ja chciałbym społecznie coś panu może pomóc, ja jestem matematykiem. Ja patrzę, widzę starszy człowiek, a tu wszyscy młodzi, zarząd i rada. Mówi, nie, proszę pana, ja dziękuję, my sobie jakoś dajemy radę. I wie pan, kto to był? To jeden z najsłynniejszych ludzi na świecie, to był pan Marian Rejewski, który złamał y, y, szyfr Enigmy.
No i pamiętam też desant, jak helikopter lądował przed nami. No to były straszne, straszne czasy, tak, tak. No to był strach, tak. To był, no, to było zagrożenie, historia. Teraz widzimy zdjęcia, dużo się, dużo się dowiadujemy.
Jesteśmy w jednej z piwnic na Gdańskiej dwa. Tutaj i w pozostałych piwnicach mieszkali ludzie podczas Powstania Warszawskiego w czterdziestym czwartym roku. Teraz jest tu pracownia grupy I kropka.
You could be free or become a missing person, a missing man. You could believe in mistrusting all situations, You could believe. Sign yourself.